Celem konkursu Ministra Klimatu i Środowiska Produkt w obiegu jest promowanie osiągnięć w dziedzinie ekologicznego, zrównoważonego projektowania oraz zastosowania innowacyjnych rozwiązań w zakresie ponownego włączenia produktów do obiegu.
Oto wielorazowa torba wysyłkowa Packoorang. Dzięki niej możemy zredukować ilość wytwarzanych odpadów oraz zredukować ślad węglowy. Klient, który zamawia online, otrzymuje produkt w wielorazowej torbie, zwraca torbę i torba krąży kilkadziesiąt razy.
Laureatem drugiego miejsca została maszyna vendingowa do dystrybucji produktów FMCG do swoich opakowań. Swapp Spółka z o.o. jest nowym sposobem sprzedaży detalicznej opartym o sieć automatów vendingowych, aplikację mobilną oraz pojemniki wielokrotnego użytku dla konsumentów.
Prezentuję firmę Intereco z produktem kompostera domowego Smart Cara Eco Bucket. Jest to komposter do utylizacji odpadów jedzeniowych kuchennych, wszelkiego rodzaju warzyw, owoców, nawet ości, nawet kości drobiowych. Pozwala to na 90% zredukowanie objętości tego wkładu. Poza tym produkt, który wyciągamy ze środka, możemy śmiało sobie wsypać do roślin doniczkowych, tudzież do swojego ogródka.
Żabka jako pierwsza sieć handlowa w Polsce testuje razem z franczyzobiorcami i klientami działanie gospodarki o obiegu zamkniętym dla wody od nowa. To właśnie już dzisiaj w ponad 50 sklepach w Polsce można przynosić plastikowe butelki po napojach. Zebrany surowiec trafia do recyklera, a stamtąd po przerobieniu na sklepowe półki w postaci butelek w 100% pochodzących z recyklingu. To właśnie w ten sposób wypełniamy nasze zobowiązania, minimalizujemy swój ślad środowiskowy i spełniamy naszą strategię odpowiedzialności.
Nasz produkt to papier z ekologiczną barierą wodo- i tłuszczoodporną do kontaktu z żywnością. Jest alternatywą dla papieru powleczonego folią polietylenową. Nadaje się do recyklingu i kompostowania.